Ja też musicie zrozumieć, że ja, ja, ja jako streamer też nie mogę się dzielić wiecznie widownią. Ja też ciężko pracowałem na widzów i też się nie będę dzielić i codziennie robić przesyłu, bo ziomek mi robi gierkę i gra
Siemano.
O, kolejny kibel.
ze mną i się klei do mnie, bo, bo wie, że mam dużo widzów, to się ze mną klei, gra ze mną i czeka, aż ja skończę live'a i mu wyślę widownię.
Daj mi kurwa, blond
No kurwa, zrobię tak, bo jestem uprzejmy, ale nie będę tak robić codziennie. Co będzie któregoś dnia, jak mi zabraknie, kurwa, yy, yy, widzów? Bo wszyscy pójdą gdzie indziej, bo ja wysyłałem, pokazałem, ktoś uznał, że ktoś yy, na przykład, że tam mu się lepiej ogląda. To są interesy, kochani.
Ile kosztuje odkurowanko w
Nie można codziennie wysyłać komuś widzów, bo można stracić.
Z ubezpieczeniem dwa i pół bez ubezpieczenia pięć tysięcy.
Pomogłem, ziomek miał po trzysta osób, miał po trzysta, po czterysta,
Zajebiście.
Dobra, możesz zaczynać tam na dole.
nagle skoczyło po tysiąc dwieście mu się zrobiło. Nie będę codziennie przesyłu robił widzów, bo ja na tym stracę.
Kurwa, jebany telefon.
Ja też mam kontrakt, ja też muszę robić wyświetlenia, też jestem zobowiązany dla Facebooka robić dobre statystyki i też muszę dbać o swój interes, o to, żeby mieć pieniądze i o to, żeby tutaj siedzie, siedziała duża liczba widzów, bo co by było, jakby tutaj było tysiąc pięćset, a tam dwa koła? Pojebało was, kurwa? Pokurwiło cię na łeb? Nie będę z nim grał, bo dbam o swoje interesy i ja sobie zbudowałem dużą widownię, pomogłem jak mogłem, dałem dużo, bo z trzystu na tysiąc dwieście to jest w kurwę przeskok i nie powiesz mi, że nie. I starczy dzielenia się, bo to już nawet nie nazywa się dzieleniem, tylko jebaniem.
Ty tam podejdź bliżej trochę, tam stań sobie tak, wiesz, tam przy drzwiach i normalnie negocjuj, my tu celujemy.
To już jest jebanie, to już nie jest dzielenie się. To już jest jebanie, podklejanie się na siłę, żeby jak najwięcej się nachapać.
Kryminał, na spokojnie, bo ja muszę chwilę się zdrzemnąć, sekundę.
Ja to pierdolę. Ja to czuję, ziomek, przecież ja gram kurwa pięć lat, robię streamy, co ty będziesz mi mówił? Co, przecież czuję takich ludzi, zapach w powietrzu, takich kurwa cwaniaków.
Ty, maska dzieciaka blondwłosego, celuj, bo już leci napad.
I skąd się mi pierdolić? Farmazony. Uff, mnie wkurwia, czasami mam ochotę was rozkurwić wszystkich. Bez powodu ze mną nie grał chyba, nie? Czy kurwa bez powodu gra? Bo ziomek, bo ziomek, bo ziomek, gram z tobą, bo jesteś dobry ziomek. Kurwa. Bez powodu nie grał, pajacu jebany. Wiedział, że coś z tego ma, więc zamknij pizdę już. Jakby z widzów z tego nie miał, to by nawet cześć nie powiedział, więc utkaj łeb, kurwa. Idę siku. Negocjujesz jak coś, po prawej, słyszysz?